Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest chwila, bo ja mikrofon. Czy teraz mnie słychać? Witam was widzowie na moim kanale. Dzisiaj sobie gramy w GTA 3. Zaczniemy sobie dzisiaj misję dla pana Toniego, czyli jednego z najważniejszych członków familii Leone. Ale najpierw musimy wykonać jeszcze jedną misję dla Joeya. I myślę, że sobie je skończymy i zaczniemy robić misję dla Toniego, więc będzie to jeden z takich dłuższych filmów. Nie wiem, ile dokładnie mi on zajmie. I sprawdzałem i nie ma swojego auta w garażu, nie wiem czemu. Dobra, już jesteśmy. Jak jeździsz?
Yeah, no, Tony, that cleans are real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Toni Cipriani.
Yeah, I'm Toni Cipriani.
Take him to Mama's restaurant in St. Mark's, all right? Now listen to me. I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Dobra. O, pieniądze tu leżą.
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first. I got a bit of business to take care of. Those washerwomen ain't been paying their protection money.
Mały biznes, którym trzeba się zająć.
And watch the cars. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Dobrze, panie Toni Cipriani. Dla pana zrobię wszystko. Bo bardzo chciałbym dołączyć do rodziny Leone. Dlatego chyba lecimy zrobić mały biznes. Jedziemy zrobić mały biznes z triadami. I głównie chyba Toni będzie tak mile rozmawiał z triadami. Na przykład, nie wiem, jedziemy do pralni, może nie oddali mu ubrań, chcę spokojnie z nimi pogadać. Ups. Czekajcie, wykręcimy. Ładnie zaparkujemy. I proszę.
Wait here. Keep the engine running. This ain't a social call.
Okay. I'm starving here. Kenny, more money, more problems.
O, widać, że to nie była jednak miła pogawędka i chyba triady nie oddadzą mu ubrań. Myślałem, że sobie mile porozmawiają, ale widzę, że się bardzo nie lubią. Dziwne, jakby się lubili. Ale jedźmy go zawieźć do restauracji jego matki. I to pewnie będzie restauracja z pizzą. Bo pracuje przecież dla włoskiej rodziny. Familii Leon. Ogólnie teraz teraz na kanale w ogóle wstawiłem odcinek z Boneworks. Taka gra bardzo fajna, bardzo dziwna kampania. No w sumie to jest kampania. Tak trochę brzmi kampania. Przygoda bardziej, bo nie będę wam wytłumaczył, ale jest bardzo dziwna przygoda w tej kampanii czy coś. Dlatego wrzuciłem już odcinek, mogliście go zobaczyć. I teraz sprawdzę trzy serie naraz, czyli Slime Rancher, GTA 3 i jeszcze właśnie Boneworks.
The Triads think they can mess with me. The Triads. With me. Drop by later and we'll give them something to launder. Their own blood-stained clothes.
Ale ja uwielbiam tę muzykę. O, mamy dostępne Uzi w tym, jak to miało? Ammunition.
You want a license too?
Dzień dobry, przyszedłem kupić Uzi za $800. Czy mogę chwilę przeczekać? Albo pójdę walczyć. Do auta! Szybko! Dobra, uciekłem. Dlatego zróbmy sobie jeszcze misję dla Joeya. Zróbmy wszystkie misje. Zobaczymy dla Toniego, ukończymy wszystkie misje i zakończymy odcinek. Więc właśnie taki jeden z dłuższych odcinków to będzie. A, wiem co to. Słuchajcie.
Beautiful. Just beautiful. All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
Dobra, czyli teraz ogólnie Joe się tam posprzeczał z jakimś Forellim. Nie wiem, czy był ważny, ale ogólnie schował go w bagażniku pewnego auta, bardzo wolnego auta. Na tej stacji benzynowej? Nie, to był chyba taki sklep. No to taki sklep jest. Uszkodziłem sobie auto. Ja nie mogę. I właśnie będą gonić nas Forelli. Jeśli widzicie to auto po lewej, tam schowane w ciemności, zaznaczę wam je. To jest właśnie Forelli i też po prawej, bardziej widoczne, też jest auto Forelli. To wcale nie jest Forelli, to jest rodzina Leon. Ta wcale. Ale zanim sobie weźmiemy to auto, to ich obydwu zabarykadujemy. Żeby się zamiast pojechać od razu do mnie, żeby wjechali w te auta, ponieważ boty w tej grze w misjach nie myślą, bo nie wiedzą jak myśleć ogólnie.
Remember, Lips 106 is the home of the
Nie ominą auta, po prostu wjadą w nie, bo mają tak ustawioną trasę, że wjadą prosto w auto. Jak jest ustawione na ich trasie. Nie zrobią jakiegoś tego wielkiego skrętu, tylko po prostu w nie wjadą. Dlatego mamy więcej czasu na ucieczkę. <laughs> Wjechał w to. O, w mordę jednak. Szybko z tego wyjechał. Ale spróbujemy jak najszybciej dostać się do zgniatarki. I jak widzicie, można zobaczyć to ciało jednego z gangów, bardziej z rodziny Forelli, mafii. Leży sobie, śpi sobie. Zjadł za dużo pizzy, bo jest cały ketchupem oblany. Oni są zaraz za mną, muszę zrobić jakiś manewr. Dobra. Chyba ich troszkę zgubiłem. Nie pamiętam, jak się obracało kamerę do tyłu. W ogóle jeżdżę z wyłączonym radiem. Nadal nie wiem, czy dostanę za to prawa autorskie. Ale oni są... Chciałem powiedzieć, że ich już za mną nie ma, ale właśnie się zjawili i właśnie na mnie wskoczyli. Szybko muszę to dodać. I ich jeszcze zaszczelę przy okazji. No dawajcie, tacy cwani jesteście Forelli? Ty też chodź. No wysiadaj, taki cwany jesteś? Ja mam miotacz ognia jeszcze. O, w mordkę! Uciekać! Chłopie, pogrzało cię? Co jest? Jakie on manewry odwala?
On mnie prawie zamordował. Jak widzicie, misja wykonana, w dodatku jeszcze zabiliśmy gości z mafii Forelli. I lecimy nadal robić misję dla Joeya.
What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get them to the bank before 5 o'clock, not a minute after.
Dobra, czyli musimy znaleźć jakąś furgonetkę. Albo taksi, bo też auto, które ma ogólnie 4 miejsca wolne, ale akurat furgonetka przed nami przejechała, więc sobie ją weźmiemy. Znaczy van. Tak, nadal nie wiem, czy to jest furgonetka, czy van. Wiem, że jest ten brzydki się ale to jest van. Van. Musimy tym vanem auto pojechać na dom w St. Mark's. Znaczy garaż, bo to jest właśnie garaż bardziej. I jak wiecie, ci goście muszą wejść do naszego vana. Czemu? Bo rabujemy bank. Bardzo... Znaczy my nie rabujemy banku, tylko oni sobie wejdą. Będziemy tylko tym gościem, który po prostu ich odwiezie do bezpieczeństwa. Fajne maski. Wory se założyli na głowę i wcale ich nie widać.
Get to the bank on the main drag.
Ups. Jak jeździsz, chłopie? Jeszcze triada. Triady. Wiadomo, czemu tak jeździ. I pytajcie o moje jeżdżenie.
Keep the engine running. Be in and out in no time.
Bardzo dobrze jeżdżę. Jestem profesjonalistą. Słyszałem strzały. Myślałem, że oni to zrobią na spokojnie, że zmuszą ludzi, żeby wzięli pieniądze, ale widzę, że chyba...
All units, armed bank raid in progress, Bank of Liberty Pawn Shop.
Znaczy słyszę, że chyba ich nie przekonali. Musieli sami to zrobić. Dobra, jedziemy od razu do Paint and Spraya. W mordę. Wysiadać! Wysiadać! Biegnijcie za mną! Oby nawet kilku z was przeżyło.
Strzelajcie w nich, dalej. A nie, nie widać ich nawet. Biegniemy do najbliższego auta, jakie tu jest. Do taksi, wsiadać! Mam ziomków z taksi, oni mi dadzą za darmo. 200. O, straciliśmy jednego zioma. Ważne, żeby chociaż dwóch przeżyło. Albo jeden. Ważne, żeby któryś nawet przeżył. Byle jaki. No nie, on żyje! Dobra, nie zostawimy nikogo. Jedziemy po niego. Mam go na mapie. A taksi jest dość szybkie nawet. Chyba. Jedziemy po ciebie, gościu. Musisz szybko wsiąść. Zniknął? No serio, i się wróciłem, a on se zniknął. A mi pokazuje, że on tam jest. Dobra, zostawiam go. Jedziemy do Pay 'n' Spraya. Dobra. Jesteśmy czyści z policji. A tylko teraz możemy ich już odwieźć. Ale nie wiem, co z tym gościem, który postanowił się schować. Aha, nie rozdzielajmy się. No fajnie, bo ten gościu zniknął, a nie wiem, gdzie on polazł. Dzień dobry, panie policjancie. Dobra, ten alarm tak zwany. Alarmy. Powiedzcie mi, gdzie on jest. On tu znika nagle. Aha, ja wiem, gdzie on jest. On jest za tym murkiem. Trzeba objechać. Tylko on po prostu znika z mapy, jakoś jestem niedaleko. Tylko jak się tam dostać? Jak ja się tam dostałem? Tu jest chyba jakiś wjazd. O, proszę. Co za zguba, ale się znalazł. O, samolot. A nie, to nie samolot, to super. Myślałem, że samolot sobie leci. Dobra, no i misja wykonana. Znowu mamy pieniądze, a coraz więcej pieniędzy. Szkoda, że nie możemy widzieć środka tego garażu. I skończyliśmy wszystkie misje dla Joeya. Dzięki Joey za wszystkie swoje pieniądze. Teraz robimy misję dla Toniego. Za 3, 4.
Mamma mia!
Mamma mia.
Take a seat, kid. Take a goddamn seat. So the laundry won't pay any protection, huh? The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
No son of mine gets wiped up Boss, boss, if Took no crap from those triads Sicily.
Sorry, Ma. Yes, Ma. I want you to destroy their laundry vans and mangle any triad gimp that gets in your way. 8 Ball can supply you with what you're gonna need.
No dobra, czyli teraz będziemy rozwalać ciężarówki triadów, ponieważ pan Toni bardzo się zdenerwował. Ale my bardzo lubimy pana Toniego, więc zrobimy dla niego przysługę.
Get off the curb!
Dobra, zapaliło się. No to w sumie tędy pojadę. Nie, triad! Wywalaj! Czemu jakiś walony idiota mnie atakuje? No to pa, przeżyj ten granat. Ja nie mogę, ale chaos. Dawaj tą ciężarówkę. Ma dwie gwiazdki. Nie, nie chcę. Nie, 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 nie aresztuj mnie. Dobra, pojedziemy tutaj w prawo. I załatwiamy tą ciężarówkę. BUM! No, już było tak blisko. Kurczę. Mogłem zasejwować grę, no tak. Grę mogłem po prostu zasejwować. Dobra. Teraz mamy kolejną ciężarówkę. Ona już załatwiona. Teraz zejdzie nam to szybciej. I ostatnia ciężarówka. Mam 17 ammo, ale może mi starczy.
Nie starczyło mi, kurczę. O, mordę, policja.
Around the world. In the past, there's been some criticism about
Policja mnie... Pali się, pali się, pali się! Nie, odsuń się ode mnie! Dobra, udało się. Nareszcie. Dobra, od razu zrobimy jeszcze jedną zbieracz oleja.
And we'll send you a cute
Almost the street. Tony's off making people bleed. Or trying to. He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Toni Cipriani.
Dobra, jesteśmy tu. Teraz musimy odebrać forsę. O, jednak pralnia nie postanowiła zapłacić. Postanowiła, ale triady chyba na to nie pozwolili. Dlatego musimy ich wszystkich zabić. Ciężarówkę trzeba też zniszczyć. Czemu on jest w taksówce?
Just name the spot and I'll be there a half hour early. I write with a purpose to express a view that I don't like as a person.
Już się to zablokował chyba. O, czy skurczybyku jeden. Ha! Headshot.
Down to the Liberty City's finest. MSXFM, drop to the bass.
Yeah, it's a homegrown style. We're the finest, tearing up the dial. Yeah, 101.1, don't come never late.
Patrzcie, ale trik! Puu. O o.
Yeah, we hijack the DJ, still plate.
O o. O o.
We real, we don't mess about.
Wysiadaj. Dobra, oddajemy kasę Toniemu i misja wykonana.
Forget about it. Meanie. I don't know where he is. I swear that boy of mine don't know himself sometimes.
Don Salvatore has called a meeting.
Now his father, he's different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always in
Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together.
Okej. Czyli teraz będziemy
Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war.
przewozić tych.
Now get going.
No wiecie, członków mafii Leon. I mamy wziąć limuzynę od Joeya. Mamy przewieźć Joeya, i Toniego i Luigiego.
Better be covered.
It hurt.
How you doing?
Myślę, że sobie tak powoli przejedziemy. Tak na spokojnie. Bo tylko ich przewozimy. No nawet i sprawami.
She's on fire, and she burns through the night at the speed of light. She's on fire, with the heat of speed right beneath her feet. She's on fire, and the name of the game is to fuel her flame. She's on fire, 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 fire.
And so the dance of danger's your decision. But understand she's not quite like her vision.
Dobra, przez Chinatown nie da się przejechać, posługując się praw, dlatego musimy sobie na szybko przejechać.
She's on fire, and she burns through the night at the speed of light. She's on fire, with the heat of the beat right beneath her feet. Game is a flame. She's on fire, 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 fire.
How you doing, kid?
She's on fire, and she burns through the night at the speed of light. She's on fire, in the heat of the beat right beneath her feet.
You about to get punked out.
She's on fire, and the name of the game is to feel her flame. She's on fire, fire,
Oh, she's on fire! But thankfully, I've never been.
I'll bust your ass.
I hate Saturdays when I wake up with a bulldog next to me. I just want my cake and my own way. When I think of all the things I used to take. Sometimes I tick like a man or something.
No fancy crap.
O, dobra, już nie da się jechać normalnie, posługując się praw, ponieważ gonią nas triady. O kurde, zablokowali przejazd.
Dobra, bezpiecznie dojechaliśmy.
You did good back there, kid. Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi!
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
Mamy respekt od samego Salvatora. Oficjalnie zostaliśmy członkiem Familii Leone. Więc możemy teraz oficjalnie jeździć tymi super szybkimi autami. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, ponieważ zrobiliśmy już wszystkie misje dla Toniego. Chyba, bo nie widzę już jego znaczka na misjach, ale zrobiliśmy je już prawdopodobnie wszystkie. A jak nie, to zrobimy je w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, widzowie i subskrybenci. Nara.